Czy kulawe kaczki mogą jeszcze wywrócić łódź? Co się dzieje w polskiej polityce i jak ta bitwa może zaszkodzić całemu krajowi? Oprócz opinii ekspertów i polityków liczymy też na wasze zdanie. Sekunda od tragedii. Szokujący wypadek na pasie startowym. Co się stało i czy są poszkodowani? Zagrożenie na granicy. Rosja atakuje samolotami i flotą w obwodzie kaliningradzkim. Co to jest? Ćwiczenia obronne czy próba generalna przed atakiem na Polskę? Napisz swoją opinię w komentarzu, a my tymczasem przedstawimy szczegóły. Polscy politycy zmieniają zdanie na temat Ukraińców. Już nie mówi się o ich wyrzucaniu. Co się zmieniło? I czy to początek nowej politycznej koalicji? Światowa gospodarka w szoku. I to dopiero początek. Chiny wchodzą na kurs bezpośredniego konfliktu z U S A. Szczegóły w naszym materiale, koniecznie obejrzyj do końca. Mocne wypowiedzi i zaskakujące wnioski. Jak zawsze czekamy na reakcję Państwa na nasze pytania. O wszystkim tym porozmawiamy szczegółowo w wieczornym wydaniu na kanale dwadzieścia cztery Polska. Koniecznie zostawcie lajka i nie zapomnijcie subskrybować, aby niczego nie przegapić. Polityczna łódź koalicji rządzącej zaczyna się niebezpiecznie przechylać, a wszystko przez coraz większy chaos w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt. W partii Szymona Hołowni wrze, a napięcie sięga zenitu po jego decyzji, że nie będzie ubiegał się o reelekcję na szefa ugrupowania. Z jednej strony Hołownia forsuje kandydaturę Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz na wicepremiera, z drugiej w partii rosną ambicje innych. Ryszard Petru i Joanna Mucha mają apetyt na przywództwo, a Petru grozi nawet odejściem z kilkunastoma posłami, jeśli Hołownia zbliży się do PiS. Komentatorzy nie mają wątpliwości. Sytuacja staje się niebezpieczna nie tylko dla samej Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, ale i dla całej koalicji rządzącej.
Jak ktoś zna Donalda Tuska, to wie, że tego typu o, próby wymuszania jakiejś decyzji są nieskuteczne. Donald Tusk nie znosi takich sytuacji. Zresztą myślę, że to, co wczoraj powiedział pan premier Donald Tusk, że decyzję o tym, kto będzie wicepremierem, podejmie on w stosownym czasie. I wszyscy powinni się tego trzymać. Po wyborze, po wyborze nowego marszałka, marszałka Czarzastego, pan premier Tusk będzie podejmował decyzję co do składu własnego gabinetu.
Koalicja, którą łączyła chęć utrzymania władzy, dziś coraz bardziej chybocze, a jeśli Hołownia nie odzyska kontroli nad własnym ugrupowaniem, może z niej po prostu wypaść. U S A wypowiadają nową wojnę. Tym razem nie o ropę, nie o chipy, ale o najcenniejszy surowiec dwudziestego pierwszego wieku – metale ziem rzadkich. Pentagon zamierza wydać miliard dolarów, by zgromadzić strategiczne zapasy minerałów, bez których nie powstanie ani jeden smartfon, myśliwiec czy radar.
Decyzja to bezpośrednia reakcja na zaostrzenie chińskich ograniczeń eksportowych. Pekin od lat kontroluje globalny rynek rzadkich pierwiastków, a teraz jeszcze mocniej trzyma go w garści. Waszyngton nie zamierza już na to pozwalać. Z dokumentów Defense Logistics Agency wynika, że U S A kupią między innymi kobalt za pięćset milionów dolarów, antymon za dwieście czterdzieści pięć milionów, tantal za sto milionów, skand za czterdzieści pięć milionów. To kluczowe surowce dla zbrojeniówki, używane w systemach obrony przeciwrakietowej, silnikach odrzutowych i technologii radarowej, ale też dla cywilnych gigantów Apple, Nvidia czy A M D. Eksperci ostrzegają, że tak duże zakupy mogą przewyższyć roczną produkcję U S A i wstrząsnąć światowym rynkiem. Zgromadzone materiały trafią do tajnych magazynów D L A i zostaną użyte tylko na polecenie prezydenta w razie wojny lub zagrożenia bezpieczeństwa narodowego. Pekin uspokaja, że nowe reguły eksportu mają ograniczony wpływ, ale amerykańscy producenci chipów już biją na alarm. Według The New York Times chińskie licencje mogą sparaliżować eksport półprzewodników do U S A. Donald Trump zareagował błyskawicznie. Zagroził stuprocentowymi cłami na towary z Chin. W efekcie giełdy zareagowały paniką, a świat stanął na progu nowej wojny handlowej, tym razem o pierwiastki, bez których nie ruszy żadne urządzenie przyszłości. Alarm nad Bałtykiem, lotnictwo na niebie, a bombowce atakują pozycje. Tuż przy granicy NATO rosyjskie myśliwce i bombowce ćwiczą ataki z prędkością tysiąca kilometrów na godzinę. Huk silników, zrzuty bomb i symulowane uderzenia – wszystko kilka minut lotu od Polski. Flota Bałtycka Federacji Rosyjskiej przeprowadziła serię manewrów w obwodzie kaliningradzkim. W akcji wzięło udział dziesięć załóg samolotów Su trzydzieści S M dwa i Su dwadzieścia cztery M, które zrzucały bomby P pięćdziesiąt T z wysokości do dwóch tysięcy metrów. Celem były kolumny pancerne i sprzęt przeciwnika. Jak podała Flota Bałtycka, w akcji uczestniczyło dziesięć załóg samolotów oraz ponad pięćdziesięciu techników. Maszyny atakowały z wysokości od dziewięciuset do dwa tysiące metrów przy prędkościach sięgających tysiąca kilometrów na godzinę. Choć Rosja formalnie tłumaczy ćwiczenia treningiem obronnym, ich skala i lokalizacja tuż przy granicy Polski i Litwy budzą niepokój w NATO. Eksperci wskazują, że Moskwa testuje reakcję sojuszu i ćwiczy scenariusze tak zwanej wojny hybrydowej, działań poniżej progu otwartego konfliktu. Flota Bałtycka, stacjonująca w Kaliningradzie i Zatoce Fińskiej, dysponuje obecnie między innymi niszczycielem, dwiema fregatami, czterema korwetami oraz kilkunastoma okrętami rakietowymi. Analitycy podkreślają, że mimo rozszerzenia NATO o Finlandię i Szwecję, Kreml nie zamierza ograniczać swojej aktywności militarnej w regionie. Wręcz przeciwnie, ćwiczenia przy granicy sojuszu stają się coraz częstsze. Komisja Europejska już w najbliższych dniach ma ujawnić szczegóły obowiązków państw Unii Z paktu migracyjnego. W tle toczy się też inna debata o przyszłości ukraińskich uchodźców w Polsce. Prezydent Karol Nawrocki zapowiedział, że po raz ostatni podpisał świadczenia dla nich, co może oznaczać, że wkrótce program wsparcia dla Ukraińców zostanie ograniczony.
Prezydent chciał też się zmieścić w tym temacie, a wcześniej mówił wręcz coś przeciwnego, nawet nie chciał rozmawiać na te tematy, mówiąc, że ma innych ważniejszych partnerów. No więc jest to niekonsekwencja polityki zagranicznej Kancelarii Prezydenta i samego prezydenta, taka próba ratowania twarzy, podczepienia się pod działania. Wynika z braku pewnego doświadczenia dyplomatycznego. No nie odmawia się spotkania przewodniczącej Komisji Europejskiej, a jeżeli już się odmawia, to już nie można później oczekiwać, sugerować, że jakimiś listami się wpłynie na decyzję. To według mnie był błąd, no i konsekwencje są dobre. Chcę powiedzieć wyraźnie, że uważam, mhm. że pakt migracyjny to jest bardzo zła inicjatywa. Nie tylko chodzi o Polskę, o funkcjonowanie Unii, Unii Europejskiej. Jest to próba narzucenia przez te silne państwa no, tych kwot migracyjnych tym państwom słabszym. To jest takie przymuszanie, taka przemoc strukturalna. On sam w sobie jest zły. Ale skoro został przyjęty, trzeba się cieszyć z tego, że Polska będzie z tego wyłączona, bo oczywiście mamy do tego prawo.
Według nieoficjalnych informacji Polska ma zostać zwolniona z przyjmowania migrantów oraz z ponoszenia finansowych kosztów mechanizmu relokacji, potwierdził premier Donald Tusk. W odpowiedzi Jarosław Kaczyński oskarżył rząd o manipulację, jednak Tusk przypomniał, że to właśnie poprzednia władza sprowadziła do Polski rekordową liczbę imigrantów i dziś nie ma moralnego prawa pouczać innych. Mówiliśmy o tym już w poprzednich odcinkach. Coraz więcej mówi się o tym, że to właśnie Ukraińcy, którzy przyjechali do Polski po wybuchu wojny, uchronili kraj przed obowiązkowym przyjmowaniem migrantów i dali rządowi mocny atut w sporze z Brukselą. Jak państwo to widzą? Proszę pisać w komentarzach.
Przede wszystkim nie powinniśmy łożyć naszych środków, nie powinniśmy naszego budżetu przeznaczać na pomoc Ukraińcom w tej chwili, bo my wszyscy, ja również osobiście jeździłem do Przemyśla, jeździłem na granicę, pomagałem na początku konfliktu zbrojnego Ukraińcom, woziłem dary i tak dalej. Tak, ale oni tej pomocy materialnej już nie potrzebują. Jeżeli są tutaj, niech oczywiście pracują, nikt nie wygania Ukraińców. Oczekujemy tego, żeby nie łożyć naszych pieniędzy, bo my nie mamy, jesteśmy w sytuacji w tej chwili projektowania budżetu, dwieście siedemdziesiąt miliardów deficytu jest zaplanowane i nas nie stać na to, aby utrzymywać.
Atak na zakład przemysłu obronnego. Potężna eksplozja obróciła w pył fabrykę materiałów wybuchowych i zabiła wszystkich znajdujących się w środku. Siła wybuchu była tak ogromna, że fala uderzeniowa była odczuwalna w promieniu wielu kilometrów. Zginęło szesnaście osób. Nikt nie przeżył. Na miejscu, gdzie jeszcze dzień wcześniej działała fabryka Accurate Energetic Systems, pozostał tylko wypalony krater, zniszczone samochody i pogięte kawałki metalu.
Dosłownie musimy przeszukiwać teren krok po kroku. I naprawdę to właśnie mam na myśli. Każdy nasz krok to sprawdzanie, czy nie ma czegoś, co mogłoby zagrozić służbom ratunkowym, funkcjonariuszom czy technikom od materiałów wybuchowych pracującym na miejscu.
Czujemy, że musimy oczyszczać teren stopa po stopie i dokładnie to robimy. Jeszcze raz dziękujemy wszystkim za wsparcie. Społeczność lokalna była po prostu niesamowita w niesieniu nam pomocy. Prosimy wszystkich o dalszą modlitwę za rodziny i przyjaciół wszystkich osób związanych z tym zdarzeniem, a także za ratowników. Wszyscy nadal pracują, a my wiemy, że będziemy tu jeszcze przez kilka dni. Na ten moment mogę powiedzieć, że przez miejsce tragedii przeszło już ponad trzysta osób i na chwilę obecną nie odnaleźliśmy żadnych ocalałych. Zakładamy, że wszyscy zginęli.
Sytuacja jest wyjątkowo niebezpieczna. Część ładunków pozostała aktywna, a strażacy pracują w ekstremalnych warunkach. W akcji uczestniczy około trzystu ratowników. Zabezpieczono też śmigłowiec medyczny na wypadek kolejnych eksplozji. Fabryka znajdowała się w gęsto zalesionym rejonie środkowego Tennessee, około stu kilometrów od Nashville. W sobotę wieczorem władze ogłosiły, że wszystkie ofiary zostaną zidentyfikowane dzięki badaniom D N A. Accurate Energetic Systems to dostawca wojskowy z kontraktami dla armii i marynarki U S A. Produkowali między innymi materiały wybuchowe, miny i ładunki C cztery. Dym w kabinie i nagła ewakuacja. Na krakowskim lotnisku w Balicach doszło w niedzielę do groźnie wyglądającego incydentu z udziałem samolotu Ryanaira. Maszyna, która miała lecieć do Bristolu, nie wystartowała. Załoga w ostatniej chwili zauważyła dym wewnątrz kabiny pasażerskiej. Lot natychmiast wstrzymano, a pasażerów ewakuowano z pokładu i odesłano z powrotem do terminalu. Na miejsce ruszyły służby lotniskowe, które obecnie sprawdzają przyczyny zdarzenia. Jak poinformowała rzeczniczka portu lotniczego Monika Chylaszek, obsługa samolotu zauważyła dym w kabinie, ale nie wiadomo jeszcze, co było źródłem usterki. Ruch lotniczy w Balicach odbywa się normalnie, jednak pasażerowie feralnego rejsu do Bristolu musieli zostać przełożeni na inny lot. Choć sytuacja wyglądała groźnie, nikt nie ucierpiał, a szybka reakcja załogi zapobiegła możliwej tragedii. Wyspa, na której rządzą koty. Brzmi jak bajka? A jednak istnieje naprawdę. W Chinach powstała Wyspa Grubych Kotów, prawdziwy raj dla bezdomnych futrzaków. Władze prowincji Jiangsu stworzyły schronisko wielkości wyspy i zamieniły je w park tematyczny w całości poświęcony kotom. Są tu ogromne posągi, kocie kawiarnie, sklepy i niezliczone dekoracje w kształcie mruczków. Wstęp kosztuje zaledwie około czterdzieści pięć złotych, a cały dochód przeznaczany jest na opiekę nad zwierzętami, karmę, leczenie i utrzymanie wyspy. Odwiedzający mówią, że gdy tylko przekroczysz most prowadzący na wyspę, od razu witają cię dziesiątki kotów. Jedne leniwie śpią na słońcu, inne łaszą się do nóg, a jeszcze inne z dumą pozują do zdjęć. W Chinach nazywają to miejscem, gdzie koty są szczęśliwsze niż ludzie. Dziękujemy, że jesteście z nami. Pamiętajcie o subie i łapce w górę. Do zobaczenia.